Witam, dzień dobry, a ze mną w studiu profesor Przemysław Waingertner, historyk Uniwersytet Łódzki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
8 maja dzisiaj cała Europa świętuje Dzień Zwycięstwa, zakończenie II wojny światowej. No właśnie, cała Europa, ale czy my powinniśmy świętować ten dzień, czy nie? My jako Polacy.
No to znaczy dodajmy od razu na początku, że zakończenie wojny owszem, ale mam takie spojrzenie europocentryczne, zakończenie wojny w Europie. Bo przecież tak, druga wojna światowa jeszcze trwała, przypomnijmy, na Pacyfiku, na Dalekim Wschodzie.
Dlatego powiedziałem, że cała Europa świętuje tylko.
Znaczy oczywiście no, odpowiedź na to pytanie, czy Polska powinna świętować.
Czy my byliśmy po tej jasnej, czy po tej ciemnej stronie te 74 lata temu?
Najkrócej tak, to znaczy można powiedzieć w ten sposób, że wynik oczywiście II wojny światowej w zestawieniu z rezultatem tak zwanej Wielkiej Wojny, czy I wojny światowej, no dla Polaków był dalece bardziej niejednoznaczny, tak? To znaczy no, w 18 roku nie mam żadnych wątpliwości, rodzi się niepodległa Polska, państwo w pełni suwerenne, akurat pełnej suwerenności Polsce w okresie dwudziestolecia międzywojennego odmówić nie można. Natomiast no cóż, po II wojnie światowej Polska, która walczyła od 1939 roku, tak, to jest pierwsze państwo przecież zaatakowane przez nie, tak właśnie, first to fight, pierwsi w walce oczywiście.
First to fight, tak?
Teoretycznie znajduje się w obozie zwycięzców, no przecież warto przytoczyć chociażby fakty dotyczące udziału Polaków w szturmie Berlina, chociażby bardzo spektakularne wydarzenie.
No można powiedzieć, że walczyliśmy na wszystkich frontach II wojny światowej, byliśmy aliantem i po tej zachodniej, i po tej wschodniej stronie, prawda?
Walczyliśmy na wszystkich frontach. Dokładnie tak, na froncie wschodnim, na froncie zachodnim, w Afryce, we Włoszech. Braliśmy udział w D-Day, tak, w najdłuższym dniu, czyli w lądowaniu również w Normandii. Polskie oddziały wyzwalały Niderlandy, czyli Holandię, Belgię. Natomiast oczywiście no, nie da się ukryć z drugiej strony, że Polska po II wojnie światowej znalazła się za tak zwaną żelazną kurtyną. To zniewolenie Polski po 1945 roku miało właściwie taki potrójny charakter, bo przypomnijmy, po pierwsze to jest państwo oczywiście występujące w spisach międzynarodowych jako państwo funkcjonujące na arenie międzynarodowej, ale znajdujące się w ramach takiego tak zwanego bloku wschodniego jako satelita polityczny Związku Sowieckiego.
No tak, tak naprawdę byliśmy niesuwerennym wasalem Związku Sowieckiego.
To po pierwsze. Po drugie, przypomnijmy również, że władzę w Polsce objęła partia czy środowisko polityczne, którego poprzednicy w II Rzeczypospolitej no, cieszyli się maksymalnie poparciem powiedzmy kilku procent społeczeństwa. To w takich najbardziej kryzysowych momentach, kiedy rzeczywiście sytuacja gospodarcza, społeczna, mam na myśli Komunistyczną Partię Polski, była rzeczywiście bardzo ciężka. No po trzecie, pamiętajmy, jaki system polityczny zapanował w Polsce po 1945 roku. W 1945 roku jeszcze nie było do końca wiadomo, prawda? No bo przypomnijmy, to są między innymi te czasy, kiedy Bolesław Bierut jeszcze występuje chociażby podczas procesji na Święto Bożego Ciała, prawda? Więc wydaje się, że w manifestie PKWN-u nie mamy ani słowa o komunizmie, natomiast mamy wiele o demokracji.
Dlatego pytam pana profesora, czy my też powinniśmy dzisiaj świętować?
Znaczy ja bym powiedział tak, znaczy ja już kiedyś to powiedziałem i myślę, tak, myślę, że to jest taka ocena chyba w miarę sprawiedliwa, to znaczy
I czy jest co świętować?
Rezultat wojny dla nas należy oceniać, jak sądzę, z dwóch punktów widzenia. Po pierwsze, jeżeli byśmy patrzyli na osiągnięcia polityczne, na to, czy rzeczywiście jesteśmy politycznym, militarnym zwycięzcą w II wojnie światowej, no to odpowiedź jest bardzo prosta. Nie jesteśmy. Nie jesteśmy, dlatego że Polska, która swoją suwerenność utraciła w 1939 roku, oczywiście jest państwowość polska na emigracji, ale no, ziemie polskie są okupowane. No to zgódźmy się z tym, no taka jest racjonalna ocena. Jako państwo niepodległe, no to w zasadzie się odradza dopiero u schyłku XX wieku na fali tych przemian, które spowodował upadek komunizmu. Natomiast druga wojna światowa miała jakby także i drugą odsłonę, tak? To znaczy, przypomnijmy, no celem Niemiec hitlerowskich, tak to było przecież oficjalnie formułowane przez narodowych socjalistów, była po prostu fizyczna eksterminacja, zniszczenie narodu polskiego. Celem Związku Sowieckiego jeszcze 17 września, kiedy wkraczał na tereny Polski, oczywiście było zaanektowanie ziem polskich i no mówiąc tak plastycznie, właściwie wymazanie Polski z mapy Europy. To nawet Hitler tam potem próbował ewentualnie proponować jakieś państewko buforowe, Stalin mówił nie.
W 1945 roku to troszkę inaczej już wyglądało.
A w 1945 roku
Czy można powiedzieć, że można się cieszyć z tego, że przetrwaliśmy jako naród?
właśnie do tego zmierzam, że jeżeli przyjąć pod uwagę te cele, jakim były cele okupanta i cele agresora w 1939 roku, właściwie agresorów, no to przetrwanie biologiczne narodu polskiego, i na tym odcinku ta ocena jest prawidłowa, no była zwycięstwem Polaków, tak? No bo jeżeli wziąć pod uwagę, że w 1939 roku celem III Rzeszy i Związku Sowieckiego było po pierwsze zniknięcie Polski z mapy, po drugie, i to na to kładę nacisk, biologiczna eksterminacja narodu polskiego, zwłaszcza w przypadku Niemiec, no to przetrwanie narodu, tak, przetrwanie substancji narodowej, no było tym zwycięstwem i w tym sensie możemy mówić, że druga wojna światowa zakończyła się dla Polski pozytywnie.
74 lata mijają od zakończenia II wojny światowej, okrągła rocznica za rok, może będą huczniejsze i większe obchody, bo na razie nic takiego wielkiego nie słychać, żeby ta Europa świętowała strasznie dzisiaj ten dzień zwycięstwa. Ja zapytam w ten sposób. 74 lata mijają, a w polskiej polityce, w kampanii wyborczej pojawiają się kwestie odszkodowań, reparacji wojennych czy roszczeń żydowskich.
No to jest bardzo dobre pytanie, bo oczywiście można je z jednej strony potraktować z takim uśmiechem i skomentować w ten sposób, że przepraszam, to określenie może nie nawiązuje do powagi tej kwestii, są to tak zwane odgrzewane kotlety polityczne, prawda? Ale z drugiej strony, no właśnie, można było pogdybać, gdyby Polska po 1945 roku znalazła się w innym położeniu geopolitycznym. Gdybyśmy na przykład byli państwem, które podobnie jak Francja, jak Włochy znalazłyby się po tej drugiej stronie, tak, tej stronie zachodniej, no to gdybajmy dalej, no to w takim razie obejmuje nas plan Marshalla. Zresztą Polska przecież na początku miała takie aspiracje, by w podziale finansów związanych z planem Marshalla wziąć udział. Zapewne odbyłyby się podobne procesy, jakie miały miejsce przy oczywiście znacznie mniejszym nakładzie ofiar.
w Polsce Ludowej, czyli właśnie upowszechnienie oświaty, czyli właśnie rozwój przemysłu, czyli awans cywilizacyjny zapewne na szybszą skalę, jak i również kwestie, które dzisiaj wypływają, zostałyby załatwione wówczas. To znaczy, po pierwsze, mam takie wrażenie, że z pewnością nie pojawiłaby się kwestia reparacji żydowskich wobec Polski. Z drugiej zaś strony kwestie reparacji niemieckich no też nie zostałyby załatwione tak, jak zostały załatwione po konferencji pokojowej w Poczdamie. No przypomnijmy, Polska oficjalnie rzecz biorąc miała otrzymać 15% odszkodowań, które przynależały stronie sowieckiej. Myśmy tych 15% na oczy po prostu nie zobaczyli, prawda?
Czy realne są dzisiaj dyskusje na ten temat jeszcze po tych 74 latach?
Powiem tak, profesja historyka, mimo, a może dlatego, że zajmuje się przeszłością, skłania do takiej oceny, że wiele rzeczy, które wydawałyby się niemożliwe w momencie, kiedy one zaistniały jako pewien news, powiedzmy sobie, czy taki fakt medialny, tak to nazwijmy, potem okazywały się możliwe, więc przeszłość raczej skłania do pewnej pokory, jeśli chodzi o oferowanie bardzo radykalnych ocen, że coś jest bądź nie jest możliwe. To jest w ogóle skrzywienie zawodowe historyków. Jeżeli jakiś fakt miał miejsce w przeszłości, no to my się oczywiście chcemy dowiedzieć, dlaczego on miał miejsce, więc w związku z tym szukamy przy jego przyczyn. I w związku z tym właśnie ta narracja historyczna zaczyna opisywać rzeczywistość w ten sposób, że jeśli się coś wydarzyło, to się właściwie musiało wydarzyć. Natomiast wypada sformułować taką ocenę, że w przeszłości nie wydarzyło się wiele takich faktów, które wszystkim się wydawały bardzo prawdopodobne i na odwrót.
Profesor Przemysław Waingertner, Uniwersytet Łódzki, historyk, był dzisiaj gościem Radia Łódź. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.